Uncommon materials can be found here, methinks.
Well spotted.
Nie!
Shall we see what we can find?
Czemu tak często zdarza mi się prawie zeskoczyć? <laughs> Jakby, co, dlaczego? Dlaczego to tak działa? <laughs> Koko, co ty? Zubi? Wszystko okej? O!
Cast your gaze at the tall peaks yonder.
To ciekawe.
I wonder, are they fit for climbing?
<laughs> Czy ja... No nie, nie ciebie chciałem, ale...
Well fought.
Arisen.
Trudno.
A few more victories like that and we'll have the...
Trudno.
I'll get that for you.
What? What the fuck? Na drugim ekranie właśnie mi wyskoczył Ubisoft Survey. Nie chcę wypełniać waszej ankiety, co wy? <laughs> Nie robi się tak. Nara!
Now, there's a novel idea.
I zanim zapytacie, tak.
I've just treasure chest near here during my travels beyond the rift.
Tak, to jest mod. <laughs> Że widzę lokację tego pierwszego Seeker Markera tokena. Jakby... Sorki. Ale... Ale nie pamiętałbym, że to to. Po prostu nie pamiętałbym. Finder's Token dostaliśmy. Tata? <laughs> Jezu!
Of equipment enhancing materials to me, Master. I shall sniff them out.
Śmiesznie wyglądasz tym hełmem, stary. Będę, będę szczery. Śmiesznie wyglądasz. Jak, to nic złego, że śmiesznie wyglądasz. Możesz po prostu tak wyglądać. Nie, nie o to mi chodzi. Ale po prostu wyglądasz śmiesznie.
Letting the enemy gain the upper hand.
Jaszczur? Chyba go boli. Łup! Ała, ale go boli.
That was superb, Arisen.
Dzięki, Kitterson. Wiedziałem, że ci się spodoba taka jatka. Ty to jednak jesteś trochę... Wow! Krwiożerczą bestią, Kitterson. No dobra, możesz podejść ty. Jak już jesteś. Chodź do mnie na chwilę. Stój. Mam pomysł. Ale chyba cię tam nie dorzucę. Niestety. O! Ale mamy miniaturkę. <laughs>
Ah, I see.
Mam to dla ciebie, ale... Ale, ale, ale nie, nie, nie podobało mi się to.
Well sought and well found.
Nie podobało mi się to. Nie pamiętałbym. Nie ma szans, żebym pamiętał.
Five riddles have I posed, and five answers have you given.
Mhm.
Perhaps you expected more, but I'm afraid that's that. Our next game shall have to take a different tack. Though constant this world may seem, in truth, all is in flux. And so, the time has come for me to fly. If you are not yet satisfied, seek me at my new abode.
To fly. A mogę... Haha. Mogę ci poujeżdżać?
But for now, I bid you farewell, dogged adventurer.
Nie jestem psem.
A resounding success.
O! Nara! Lecę! Lecę! Lecę. Nara! Miło było. Czemu coś mówisz?
Not half bad.
<laughs> Spodziewałaś się tego? Nie! Ale się wystraszyłem. Ona powiedziała not half bad i chciałem nacisnąć next, bo myślałem, że będzie jakaś opcja dialogowa, a ja skoczyłem. O Boże. Ale się wystraszyłem. Thunderclap Cave? No, słuchajcie. Z tym Sfinksem może być i niezły Thunderclap.
Well, so dearly did you love our game that you have sought me out again.
Byłem cały czas na tobie, laska. Byłem cały czas na, na to. Ujeżdżałem cię.
Let us resume at once. I too have grown rather engrossed.
Hmm.
So vast is this world and full of life. You are but one of many. Indeed, in the grand scheme, we are as distinct from one another as pebbles on a beach. Yet we do so love to extol our differences. But are these differences so great? If you believe so, this next task should prove exceedingly simple. I seek this man. If men are so distinct, I'm sure you'll find him in a trice.
<laughs> To jest ziomeczek, który się ciągle przewija w Checkpoint Rest Town, nie?
I'll admit I only one. I'm on my last legs.
Masz tylko dwie nogi, to be. Tak, wiesz. By the way, masz, masz tylko dwie, dwie, dwie. Hm? Cześć, słuchaj. O, o, wiem co zrobimy. To jesteś ty, co nie? Tak. Jak ja mam to użyć? Idziesz ze mną, stary. Bałem się, że nie protestuję, jakby ziomeczek po prostu się na to zgadza. Tylko jak ja cię mam? O! O! I? Kitterson, jak ty się tam sto... Jak ty się tam znalazłeś? Kitterson! Mami?
I know precisely when a curative is needed, Master. You'll never fall.
Mami.
<laughs> Jezu.
So vast is this world indeed. But are these differences so great?
<laughs> Jak się schował za mną.
Is this the man I sought?
Tak.
Truly, you are satisfied with your answer.
Tak. To jest, to jest nie do... No, na pewno on.
Then I shall weigh its merit.
<laughs>
I sent you out to change my mind, yet you have only proven my point. Our differences must be trivial indeed, if one man can so easily be mistaken for another.
What? O kurde.
Alas, here our game must end. I'll concern myself with you no longer, for I fear you've naught more to offer.
Co?
Mayhap my
Alt F cztery. Ej, Alt F cztery. Mam nadzieję, że się nie zapisało. <laughs> Jeśli to... No ale żeby ani jednej... Ani jednej nie można źle zrobić? Serio? Ani jednej? No come on. Rozumiem, gdyby ona, wiecie, to nie jest to, nie masz nagrody, następna zagadka, here you go, nie?
Wager. No harm in picking a few.
Ale żeby w ogóle tak zlać totalnie? Ciekawe, co to daje obrażenia. <laughs> O Jezu!
Flame will accomplish little against this foe.
To daje. Czy my znowu kogoś zgubiliśmy? Ej, co się stało z Forestem?
So, after breaking free of the chains of slavery that once bound you to this land, you return of your own volition.
Stary, my już to byliśmy, gdzie byłeś wtedy?
This is good. I am relieved to see that you are fulfilling your charge.
Gdzie ty byłeś, jak wcześniej tu przyszedłem? Zaraz, czemu ja tędy idę, skoro mogę po prostu jakby wejść do Battahl normalnie?
A passage.
O kurde.
Here? Truly. There are...
What? Um, nie? Przecież ja cię nawet nie zacząłem atakować, stary. Ja nie chcę z tobą walczyć teraz.
It seems we have enraged our foe.
Nie chcę z tobą walczyć, stary, naprawdę, uwierz mi. Bo to nie jest coś, co mam... Co tu się dzieje? Przeciwko komu wy walczycie?
This stellar bombardment shall leave nothing standing!
Zajebiście.
Swift retreat. Let me think on that a while.
Chwila, czy ja lecę? Gdzie lecimy? Kamień? Nie? Patrz, ja sam nie wierzy. Um. Wow.
Stary, jak mnie nie chcesz, to mnie posadź. Ja sobie pójdę. Gdzie ty mnie prowadzisz? What? Naprawdę? Przywiozłeś ziomeczka, który siedział na głowie prosto do swojego gniazda? Are you stupid? Dawaj! O! Jeszcze raz! O! Chybiłeś. To w porządku. To nic nie szkodzi. Ale parowanie w ostatniej chwili. O, o. O, o. Jezu. <laughs> O mój Boże, po prostu zniknął. Ferrystone. No tak, nie powiedziałem wam, ale pobrałem więcej modów.
I'll harvest what
I teraz na przykład Ferrystones można znaleźć na świecie. W świecie. Na świecie? W świecie. W świecie gry. Eksplorując. Można. Znaleźć. Ferrystone'y.
improvement.
Co tu się... Czemu się spa... Czemu jesteś taki spalony?
Unless there's coin in it.
Siema.
I'd sooner not battle me.
Wait right there.
Dobrze się bawicie? Co tutaj w ogóle za bitwa się dzieje? Dlaczego wszyscy się nagle... Ej, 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 halo, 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 halo. Noż kurwa. Nie no, fajnie, że mam w ogóle opcję wstać. Nie, zajebiście. Ja pierdolę. A, yes. Stagger. Stagger damage. Ah, yes. I love it. Love to see it. Love to see it. It's super. Ah. Przepraszam. Crank that soldier boy. Dlaczego ja dostaję taki duży stagger damage? No serio, mam wrażenie, że coś jest nie tak. Dlaczego tak szybko umieram? No come on, no żebym nawet ataku nie mógł wyprowadzić? Noż... No rusz się, stary! Kitterson, gigachad.
You would gather materials here, Master.
Gdzie? W powietrzu?
Can we really afford to carry more?
W powie... <laughs> To be. Jesteśmy w powietrzu. Nic tutaj nie wezmę. Nie no, w takim tempie kiedyś się dostaniemy do Batao. Kiedyś.
Nie, na dół, debilu! I teraz cię pogryzą. Kurwa! <laughs> Czemu jesteście na dole? Czy wy się bijecie z tym golemem? Nie. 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 Kur...
Our fur is resistant to even the bitterest chill. Poison is a nasty affliction. Stop that!
Przecież ja nic ci nie robię. Już? No. Czy ktoś może się pozbyć tej jednej harp? Ze wszystkich osób, które mogłaś trafić, trafiłaś mnie?
With the port crystal placed, we'll be able to use a ferrystone to return here in an instant.
Udało nam się. Oh, we did it. O, kurwa, udało nam się.
Never did I dream you would grow so mighty, Arisen. You're a sight to behold.
O, Kitterson, też byś sobie coś kupił, co? O ile możesz, możesz. Boże, stary, jesteś przecudowny, nie? Trzymaj.
Paying for it first.
Bierz, stary, w ogóle się nie zastanawiaj. Mogę ci kupić takie skrzydełka.
What business have you here? Does that make you the Arisen?
Tak.
Be at ease. I bear you no ill will. My name is Manella, and I have the honor of serving as a go-between twixt Her Majesty and the guard.
Ill will. A ten ziomek za tobą o tym wie?
Come, let me buy you a drink. We've much to discuss, and I don't fancy standing round all the while. Shall we make for the tavern?
Slay. Trochę ci peleryna się podwinęła.
The people of Battahl view pawns with great prejudice. They're even forbidden from setting foot in the capital.
Okej.
Her Majesty, Empress Nadinia, has long been troubled by this custom, but a practice so ancient isn't easily overturned. Many are unhappy about the existence of this tavern, even though it lies outside the capital, simply because it was established as a place for pawns to gather. I know not what manner of person you are, but if you would aid me in my efforts to make the people of Battahl more accepting of pawns, I would be glad to offer you a residence permit. Tis a bargain more than fair, for those who hold such permits may remain in Bakbattahl without having their activities questioned. What say you?
Sure.
Glad I am to hear it.
Pewnie.
Take this, then. Simply show it to one of the sentries and you'll be granted entry to the capital. Oh, And if you encounter any troubled Battahli along the way, I bid you assist them. They are harsh in their persecution of the pawns, but were they to be aided by the targets of their ire, mayhap a few stubborn hearts would soften. A simple plan, I know, but 'tis the only one available, or so it seems to me. I bid you good fortune, Sir Arisen.
Ale ty świetnie wyglądasz, Kitterson. Naprawdę. Po prostu you just keep slaying.
No need for restraint when you're with me, cuz.
Siemka. O!
Say, cuz, are you fond of granting folks requests?
I was in your boots once, so I reckon I know how you're feeling. This world is teetering on the edge, and it's only a matter of time before it goes topsy-turvy. Well, there are a few things I'd like to do while I've got the chance. And one of them is going on a jaunt with you, cuz. Fancy doing a bit of sightseeing with me?
Thanks, cuz.
Co tam st- Czy ty chcesz się dostać do Vernworth?
Huh? Hmm? What in the... Where did you come from? Did Clark send you?
Masz otwarte drzwi, stary. Są... Tak właściwie masz, masz dziurę w ścianie.
No, he did. I tell you, this arrangement has been an encumbrance on my mind from the very beginning.
Okej. O czym ty mówisz?
Me, it doesn't change the facts.
Mm. Dobra, pamiętam.
I can only... You appear a rather strapping sort. Would you be persuaded to bring me to a griffin?
Słucham?
I've heard aught of a griffin's nesting place. I shall await you there.
Ja go już zabiłem.
Do keep an
Przestał, miałem...
Who are you?
A, tak.
Uh, no, n- never mind, 'tis of little import. I'm searching for blue crystal shards. Find any?
Co, że takie? Stary, one są... No, one są obok siebie.
Warmed up.
Literally.
Well, have you found any blue crystal shards? Is that all? Still, I expect I'll find a use for them here. Tis a god's sway. Well, to be precise, the crystalline substance from which 'tis made. By refining such crystals, anyone can attain the power of the Arisen.
I tak po prostu mi to mówisz?
The power to command pawns, that is. However, small fragments are meaningless.
To nie jest żaden sekret?
They cannot contend with the Arisen's power, you see. Speaking of which, should you find any large fragments, bring them to me, won't you? Though that might be difficult, we've scoured this area quite thoroughly, I should think.
To jest tak, to jest tak informacja, która jest po prostu znana?
Tis possible larger shards may have been mistaken for jewels and carried off by scavengers or collectors or some such. Mayhap one such as the Oracle or the Dragonforged would be able to aid you in locating them. I can tell you no more than that.
Really? Stary. Seek information about larger blue crystal shards. Stary, ty mi po prostu powiedziałeś jakby połowę plotu tej gry. Tako. Are you stupid?
The Arisen comes.
Siema. Trade item? What? W L C mi daje? Czym jest W L C? Enhance equipment? Uuu. Ej, ale to bardzo zmniejsza. A, Worm... The Worm... Bla. Worm... Bla.
Its fate is yours to share, the Godsway.
Tell me of the God's Way.
Forgive me, but I've ne'er heard of such a thing.
Gathering materials makes for dull work indeed.
Rel.
We all...
Gore harpies! Keep out of reach of their talons.
We have no means of exploiting our enemy's weakness.
The fallen must be revived.
The Fallen? Przecież nikt nie padł. Kitterson? Ravena? Kurwa, Forest! Czy ty spadłeś? Znowu! Czemu się staram?
Rest.
O! Tego się nie spodziewałem.
And our quarry shall fall.
O, zasnąłem. Ale z jakim widokiem zasnąłem? Kitterson. Kitterson, po prostu przez nią przejdź! To masz na myśli Failed Travel Companion, jakby sam się chciał za nami. To, że nie poszliśmy do Vermont, no to no, trudno. No nie zawsze się dostaje, nie? Co się chce.
Well done, Master.
Piona.
There! We have no means of exploiting our enemy's weakness.
Straszne spadki są, ale takie agresywne. Jakim cudem ta gra dostawała dziesiątki, to... To nie wiem.
I am saved. Thank you, Arisen.
Kitterson!
I'm starving, I am.
Oj, tam już nie narzekaj. Cześć, Bernal.
Well now, this is a nice surprise.
Fajny masz pancerz.
Care for some tea? If you're e'er in trouble, I'd fain come to your aid. Aye, you've a bit of a special place in my heart.
O.
This is for you.
Bunch of flowers!
Ah, you're welcome to stay a while.
Dlaczego Bernal się znowu świeci? Wystarczyło, że co, trochę sobie poszedłem i już masz coś dla mnie nowego?
Well met. How have you fared on the road?
Stary, nie widzieliśmy się piętnaście sekund.
I've a request to make, if you're willing to hear it.
Dawaj. Beren. Tak się nazywał, nie Bernal. It's easier to go through life alone in some ways, but then again, making it through hardship and trials feels hollow when no one's on your side. I reckon having someone to protect is the only way to reach the pinnacle of training, but I'd like to know your perspective on this. If you're up to sharing your thoughts, come travel with me for a bit.
Many thanks, sir.
Gdzie chcesz się dostać, stary? Łe, mamy trzy questy tuż obok siebie. Zajebiście.
Beren, gdzie lecisz? Stary. You good? Okej, on ma plan. On ma ewidentnie jakiś plan. Kuźwa, no. Ja nie wiem, o co chodzi z tym staggerem, serio.
There you are. I was wondering when you'd show.
Kim ty jesteś? A.
Now, remember, you'll need to draw the fight out as long as you can. Marvelous.
Jeszcze nie. Jeszcze nie, poczekaj.
Let
Gdzie jest Beren? Dlaczego jest tam?
battle is to be avoided, I take it, Arisen.
Beren.
Let us defer to the Arisen's judgment.
Idziesz? Jesus fuck.
Sight of you if you go much further.
Jesteś tuż obok mnie! O, wow! Dobra, co jest w tej jaskini, że Beren tutaj chciał iść? Bo to chyba on chciał tutaj iść.
Thrive.
Proceeding ill-prepared invites an early
My humbly thanks.
Tak. Czy ty się... What's the matter with us? We hit the road together, but we barely shared a word. I didn't even get to hear your perspective on the pinnacle of training. Bo się kurwa nie pytałeś? Ah well, suppose there's no harm in companionable silence. Besides, your readiness is one of the many things I admire about you.
Here, you've earned this.
Czy ty się... Czy ty się rumienisz? What's the matter with us? Barely shared a word. Bo nie pytałeś, ty kretynie. Jezu. No nie, znowu? Dawno tego nie mieliśmy, co? <laughs> O Boże.
But it can't be done.
Now, while the heart is dispersed.
Well done.
Uuu, duży damage. Czemu? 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 No co tam, stary? Uj. Kittelson! Zostaw go! Zostaw go! Uuu! Easy!